Nie! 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 Kurwa! Nie! No przecież kliknąłem! Nie! Ja pierd... Nie no, nie mogę, no kurde.
Leci, leci, leci! Pierwszy klik. W sumie to drugi.
I patrz, ostatni osoba kiedy zapier...
Nie no, to są jaja, no co to
Nie,
Ja nie
jest?
ty
wierzę.
What the fuck?
Co jest?
odkryć!
To To...
Ej, ale ty prawie wbiłeś kurwa Sonic Wave od tyłu.
<laughs>
To...
Kurwa, wbiłeś od tyłu Sonic.
Nie, moja ręka nie dała rady.
Nie, kurde, stary. Kurde, bele. Ej, ale jest git, bo ten, dosłownie chłopie, byłeś centymetr, byłeś piksele, chłopie, żeby się na pięćdziesiąt trzy wywalić, więc to jest git.
Nie!
O kurde.
Naprawdę mi nie kliknęło na cubie? Czy ty sobie jaja teraz robisz?
Ja myślę.
Oj. Nie! Nie! dziewięćdziesiąt jeden. Nie kliknęło ci. Ja pierdolę.
Za późno. Za późno kliknąłem.
Wbiłem Sonic Wave, nie wierzę! Nie wierzę! Wbiłem! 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 Jest! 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 Wbiłem to soku! O!